Witam wszystkich bardzo serdecznie w tej jakże zacnej grze o nazwie Mirror's Edge. Tak, to jest super gra i moim zdaniem takich gier powinno być więcej. Jeszcze zobaczmy, czy wszystko, tu jest wszystko w porządku. Grafika. Obsługa PhysX niestety musi pozostać wyłączona. Nie, nawet w zasadzie to nawet nie wiem, co to w ogóle jest. Rozdzielczość standardowa. No bo tak, ja mam kartę graficzną Radeona, a pod Radeonem jest ta gra niestabilna niestety. Nie wiem naprawdę, co się z tym, jak to się dzieje, ale niestety jest niestabilna. Jak tylko zbiję szybę, coś mi ścina wszystko, a w tej grze bardzo często będziemy zbijać szyby. I ustawienia gry. Wzrok Splintera w tej grze jest to umiejętność naszej głównej bohaterki, która polega na tym, że barwi obiekty na czerwono, który mamy się posłużyć. U mnie jest to wyłączone. Raczej się nie zgubię, bo już w tą grę przeszedłem kilka razy. Napisy są włączone, mimo że jest dubbing polski, ale moim zdaniem ten dubbing ssie po prostu. To niestety mi tu dubbing nie wyszedł. Trudność oczywiście normalna, nie za trudne, nie za łatwe. Jedziemy! Jestem już po 3 let's playach, w tym jeden był badziewny, za przeproszeniem, niestety był badziewny moim zdaniem. Więc jestem po let's playu Niezapominajki, CDDZO oraz Andzi. Jak się zapewne domyślicie, ten ostatni był badziewny, ale tylko dlatego, że był na ślepo prowadzony. I często się koleś gubił, nie wiedział, co robić. A raz nawet mu się mikrofon wyłączył na cały odcinek. No ale nieważne, mniejsza o nich. To jest wersja Steamowa, więc żadnych patchy nie instalowałem. Tu się aktualizuje automatycznie. No, dobra, to przejdźmy już do rozrywki. Nowa gra, bo już zacząłem. Okej, Drakon się mi się nie obrazi. Oczywiście, że normalna. Aha. Aha, okej. No, trudno. Trudny różni się tylko tym, że jest wyłączony. A i tak możemy go wyłączyć, więc to jest bez sensu. Jedziemy! Krótkie streszczenie historii. Muzyka jest po prostu zajebista, nawiasem mówiąc.
Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines.
Kryminalny. Zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki. Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
Dobra, te flow to tak z dosłownego tłumaczenia znaczy płynność. Nie wiem, czemu tego nie przetłumaczyli. I zapewne teraz mnie pewnie, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, dlaczego ten dubbing nie spełnił moich oczekiwań.
Czas na trening, Faith. Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłoży. Wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj.
No po prostu kwestie były tak bez...
Obejrzyj nowy obszar treningowy.
Znaczy tutaj może jeszcze tego nie widać, ale będą sytuacje, gdzie są błędy, moim zdaniem oczywiście.
Nie lustra. Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
Dobra, mamy tutaj samouczek, który ten... Który nas... Kurde, nie to. Który nas wprowadzi. I dla mnie zalecanym jest włączenie sobie nawet rosyjskiego dubbingu, bo on jest naprawdę tutaj piękny rosyjski dubbing, przynajmniej u postaci, którą zobaczymy za chwilę. O, właśnie do nas gwiżdże.
Tam jest.
Lecimy do niej.
Za nią.
I te ruchy wszelkie to jest czysty parkour.
To masz spadek formy, Faith.
No może nie taki czysty, ale może lekko podkoloryzowany.
Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
Czekajcie moment, spróbuję zwiększyć nieco głośność dialogów, bo możliwe, że są...
Nie słyszę. Może jakbyśmy mieli lepszy sygnał.
No... Może będzie lepiej ich słychać, bo naprawdę u mnie słabo to słychać, ale nie wiem zapewne jak będzie na nagraniu. No i kolejny błąd dubbingowy. Chociaż to już jest bardziej błąd twórców gry, że tutaj wszelkie dźwięki są za cicho. Przynajmniej na wersji PC-owej, bo na Xboxie się jakoś nie skarżyłem na to. No i muszę powiedzieć, że Fraps no całkiem ładnie mi ten idzie na moim kompie. No nie jest jeszcze to jakaś tam jakość 60 klatek, która by mi odpowiadała, ale już trudno, nie bądź wybredni. I w ogóle to tak się trafiłem, że tak. Niezapominajka przechodziła tą grę bez wzroku sprintera i na niskiej trudności, a CDCO zrobił na odwrót, czyli normalna trudność i wyłączony wzrok sprintera, a ja robię i to, i to, czyli normalna trudność i wyłączony znaczy wzrok sprintera. CDCO ma wyłączony, no. Znaczy włączony. No i zapewne widzicie, że barwi. W samouczku ten wzrok jest tak czy siak. Nie da się go wyłączyć. Ale nie szkodzi. Rozpierdolę ten samouczek w trymiga.
Myk. Hopla. Nie jest to aż takie trudne, jak to wygląda, wierzcie mi. To już jest trudniejsze, przynajmniej takie odnoszę wrażenie. Bo nie widzimy, kiedy się... No chyba, że tak spojrzymy, to wtedy się widzimy, gdzie się kończy ta krawędź. A tutaj nie ma nic trudniejszego, ponieważ i tak jak tylko wykonamy to, to już kamera centruje się na Celeste i mamy już sygnał, co nie? No. I tutaj grunt to jest tylko wyczucie. Jedziemy. I zeskakujemy na matę. Mały włos. Dosłownie o cal. No i teraz musimy schować nogi, jak będziemy przeskakiwać przez te druty, żeby nas nie poranił. A, tutaj wystarczy ten spację, na takie właśnie schodki z pudeł różnych możemy ich użyć jako takiej wyskoczni. Wystarczy wcisnąć spację, komputer już automatycznie wie, co robić.
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz go.
Dobra.
Gotowa? No to dawaj.
Dobra, obijmy jej mordę. No, a masz. Niedobra dziewczyno. Chociaż dubbing po rosyjsku masz piękny. Już nawet po angielsku już jest lepszy, naprawdę, no już do tego stopnia. Nienawidzę tego dubbingu.
Dobra, Faith. A teraz poćwiczmy rozbrajanie.
Just in case.
Na wszelki wypadek.
Sorry, bo ja pierwszy raz grałem w wersję angielską na Xboxa, wiecie. Bo na Xboxie nie ma wersji polskiej. Dobra, jak strzelimy ją między oczy, no to automatycznie musimy powtórzyć tą czynność. Żeby kontynuować, trzeba wyjebać broń.
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Dobra, zamknij się. Nie udało się, przepraszam. No, teraz się udało. Trzeba po prostu w odpowiednim momencie wcisnąć klawisz, prawy klawisz myszy. Tutaj wciskamy R, żeby spowolnić reakcję. Ja z tego nigdy nie korzystam, bo jakoś większych problemów tam nie miałem z tą sztuczką. No, wyjeb broń.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie.
Nie jestem twoją panią, chuju.
Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Tak, tak, na razie idź, idź.
Na razie, Faith.
A teraz zostań czy graj? Oczywiście, że graj. Nie mam tu nic do roboty. Mam nadzieję, że uda mi się zsynchronizować tutaj ścieżkę dźwiękową. Bo możliwe, że tutaj nie działa to tak jak w Jedi Outcastie albo w tym portalu. Czy w portalu to działało tak, że... Nie, nieważne, nie będę. I tutaj teraz nic nie będę robił. Zobacz, to wszystko będzie się teraz automatycznie odbywało. I chyba te odcinki będę w Camtasii. Będę w Camtasii regenerował, bo tam można ustawić głośność, zwiększyć głośność ścieżki dźwiękowej.
I teraz to dopiero będzie wyczyn. Aha. To jest fragment albo remix piosenki Still Alive. Polecam. Bardzo fajny utwór. Duża większość ścieżki dźwiękowej jest oparta właśnie chyba na remixach tego utworu, ale pewien nie jestem. Bo ja w wielu utworach się nie doszukałem podobieństwa, ale nieważne. Ja się może po prostu mam jakiś ten, nie wiem, drewniane ucho.
Jasne, Faith. Na pewno zaimponowałaś ptaszynom. Jak już skończysz się popisywać, to może skoncentrujesz się na pracy. Celeste ma dotrzeć na miejsce przekazania paczki. Masz jej dostarczyć towar.
Tak, i to jest prolog.
Będzie czekać przy maszcie radiowym na wprost.
Prolog jeszcze przejdę dzisiaj, ale pierwszy rozdział już ten. Przejdę kiedy indziej. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie. <clears throat> Jeżeli wszystko dobrze pójdzie. Kurde, nie wyszło, przepraszam. To powinno być 10 odcinków. Bo ja ich na części nie mam zamiaru dzielić. W końcu jak mam możliwość przesłania filmów więcej niż 10-minutowych, to ten.
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie.
Tak, o czym to ja mówiłem, bo mnie rozproszył ten kutas. No skoro już mam ten, nie mam tego limitu, to trzeba korzystać. I to jest jeden z najtrudniejszych skoków. Nie wiem, co sobie DICE myślało, żeby umieszczać go na początku gry. Nigdy mi się go nie udaje za pierwszym razem wykonać poprawnie. Niestety w tej grze będę również lamił. Dobra, teraz spróbujmy z biegu, może się uda. Trzymajcie się prawej części kładki. No, udało się tym razem. Zero. Ten powinien być gdzieś w szóstym, w ósmym rozdziale, coś jakoś tak. Nie w pierwszym. Polsko biało-czerwoni. Tak, żaden inny polski zagrajmer tego tak nie skomentował, więc ja to skomentuję tak.
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą.
Może u Polaków będę miał ten.
Helikopter telewizji dał im cynk.
<laughs> Dobra, żartuję.
Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu.
Polacy to główna część mojej widowni.
Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążesz.
Bo wątpię, że ktośkolwiek inny rozumiał moją mowę. No i tutaj jest zazwyczaj paczka, ale już ją zebrałem w innej grze. Taka walizeczka, bonusik taki. Tutaj obrócić się i wykonać rola. I tam są gliny, ale nie mam zamiaru wam ich pokazywać, tylko spierdalać.
Ty się są czym prędzej.
O, właśnie, to są gliny. Niebiescy, tak zwani.
Radio szaleje. Faith, uciekaj.
Jeps. I w prawo, pamiętajcie, zawsze w prawo. Bo tracicie czas tylko.
Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Okej.
Faith jest w drodze.
Kwestią nigdy się nie przysłuchiwałem tak za bardzo.
Szykuj się do biegu.
Po pierwsze były za cicho, a po drugie ten. Zawsze się skupiałem na grze, niż na ich pierdoleniu.
Hopla. Właśnie, główna trudność tej gry to jest chyba wyczucie, gdzie trzeba robić rola, a gdzie nie.
Przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Dobrze.
Atakować podejrzaną.
Dobrze, broń wyjebuję od razu, bo to jest jeden rozdział, w którym można najprościej zdobyć osiągnięcie pacyfista, czyli wykonać jeden rozdział bez użycia broni. Chociaż dla mnie prolog to nie rozdział, ale okej. W zasadzie to ja zazwyczaj ich ignoruję na konsoli, bo strzelanie na konsoli,
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz CPF na ogonie.
wiecie, jest dosyć ciężkie.
Hej, rzuć mi torbę!
Dobra. Masz.
Dobra, zajmę się już tym.
Spoko, grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania. Cholera, towarzystwo, zmywaj się.
No, o, właśnie tu mam przykład drętwo dubbingu. To było bez żadnej namiętności wypowiedzone, bez żadnych uczuć takich większych. Po prostu cholera, są tam.
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zostań.
Dobra, i nasze rozwiązanie to skoczyć na helikopter. Zaprawdę nie wiem, jak ona się zdołała tego złapać, ale nie czepiajmy się. Tu mamy jeden z nielicznych momentów gry, w którym możemy zobaczyć naszą bohaterkę w pełnej okazałości. Nie licząc oczywiście przerywników filmowych, bo tam to jest w trybie kreskówki.
Miała być cicha robótka, czemu do licha strzelali? Nie wiem, co się dzieje.
Nic.
Haha, fuck you.
Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
Szkoda, że w tej grze fucka nie można pokazywać. W końcu tylko od 16 lat jest limit. No, tak wygląda wczytywanie. Tak wyglądają przerywniki. Jak zapewne się już przekonaliście. Naprawdę nie rozumiem, skąd ten pomysł. Siedziba Merka, 4:35. 4 cisów 35 minut.
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres 56 West Arland Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki, bez odbioru.
Tak, ona teraz podsłuchuje swoją siostrę,
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
która jest gliną.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy.
No czemu nie?
Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy.
W końcu nas nie lubią, co nie?
Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. <laughs> Wiem przecież. Nara, Merk.
Merk to jest tak jakby szef tych wszystkich sprinterów, a przynajmniej jej opiekun, że tak się wyrażę, bo ojciec to nie jest jej na pewno.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres 56 West Erlen Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Kate. Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Hej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie.
Cholera, muszę w końcu to załatać.
Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
Dobra.
To moja siostra.
Spoko.
A, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
Tak, tak, adno minutaczku. Ale nic, to było na dzisiaj na tyle, tak więc mówił Marshall, wszystkim widzom, miłego wieczoru.